Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku, w którym pokażę Wam jeden ze sposobów, na jakie możemy lutować małe elementy do montażu powierzchniowego. Wielu z Was pewnie widząc małe elementy SMD myśli sobie, o, ich lutowanie jest bardzo trudne, więc lepiej się za to nie zabierać. No i wybiera elementy do montażu przewlekanego THT, które są bardzo oczywiście fajne, ale mają dwie główne wady. Przede wszystkim są duże i zajmują olbrzymią ilość miejsca na płytce. Po drugie, są coraz trudniejsze do zdobycia, dlatego że wszyscy przechodzą właśnie na elementy SMD. Wobec tego warto sobie zadać pytanie, czy ich lutowanie rzeczywiście jest trudne i szczególnie dla hobbysty, czy one rzeczywiście sprawiają tyle kłopotów. No więc przejdźmy do konkretów. Technik lutowania oczywiście jest bardzo dużo, dlatego ja dzisiaj Wam pokażę tylko jedną z nich, z której bardzo często korzystam i przynosi ona mi całkiem niezłe efekty, o których się za chwilę zresztą przekonacie. Tak na wstępie chciałbym Wam powiedzieć, że ja nie dysponuję żadnym zaawansowanym sprzętem do lutowania, dysponuję tylko starą lutownicą transformatorową oraz od jakiegoś czasu opiekaczem, a więc nie jest to sprzęt specjalnie wyrafinowany, więc mogę się założyć, że pewnie dysponujecie sprzętem o wiele lepszym, ale to bardzo dobrze, bo skoro ja na tym moim dosyć badziewnym sprzęcie osiągam całkiem zadowalające rezultaty, to Wy pewnie będziecie z łatwością w stanie osiągnąć rezultaty o wiele lepsze. Co więc potrzebujemy, ażeby rozpocząć pracę z komponentami SMD? Numer jeden to jest dużo cierpliwości. One potrafią być naprawdę małe, co jest ich jednocześnie zaletą, jak i wadą. W związku z tym na pewno przyda nam się jakaś lupka oraz umiejętność kontroli oddechu, dlatego że bardzo łatwo jest je zdmuchnąć z biurka. No dobra, ale żarty żartami, co jeszcze tak naprawdę potrzebujemy? Potrzebujemy dwie rzeczy. Pierwsza, dosyć oczywista, to jest pasta lutownicza i drugie to jest jakieś urządzenie, które służy do jej roztopienia i to może być zarówno lutownica typu na przykład hot air, może być także zwykła lutownica, albo piekarniczek, taki jakiego użyję w dalszej części tego filmu. No to zacznijmy od tego drugiego elementu, czyli piekarniczka. Nie potrzebujemy tutaj żadnego wyrafinowanego piekarnika z niesamowitymi bajerami. Tak naprawdę możecie kupić najtańszy, jaki jest do dyspozycji. Ja na przykład ten swój, który tutaj widzicie, kupiłem kiedyś chyba w Lidlu w promocji za jakieś 70 czy 80 zł. Kupując taki piekarnik, musimy zwrócić uwagę na to, żeby on dysponował możliwie jak największą mocą. Chodzi o to, żeby był w stanie jak najszybciej nam podwyższać temperaturę, dlatego że jak się za chwilę przekonacie, będziemy musieli naśladować pewne profile termiczne zalecane przez producentów past lutowniczych. Poza tym kryterium właściwie ten nasz wybór piekarnika jest kompletnie nieistotny. Tak jak tutaj widzicie, ja mam chyba najtańsze i najprostsze dostępne na rynku urządzenie i ono jest w zupełności wystarczające. Przy okazji tego piekarnika jeszcze chciałem poruszyć drugą kwestię, dlatego że jak się domyślacie, będziemy starali wykorzystać ten piekarnik jako piec lutowniczy. No i oczywiście w internecie znajdziecie mnóstwo poradników pokazujących, jak zbudować na przykład kontroler temperatury dla takiego pieca, umożliwiający precyzyjne naśladowanie profilów termicznych dla past lutowniczych. Ja od razu Wam powiem, że to jest absolutnie niepotrzebne. Pokażę, w jaki sposób ja reguluję tą temperaturę przy pomocy zwykłego miernika uniwersalnego oraz termopary i jest to absolutnie wystarczające. Dlatego kupując taki piecyk nie musicie robić żadnych przeróbek, budować żadnych zaawansowanych kontrolerów temperatury, nic takiego. On taki, jakim jest, nadaje się absolutnie do naszych zastosowań. Tutaj przy okazji też taka mała jeszcze jedna drobna uwaga, a mianowicie pamiętajcie, żeby jednak używać dedykowanego piecyka do lutowania, a nie piekarnika, którego przy okazji używacie do przyrządzania potraw, dlatego że w trakcie tego lutowania oczywiście wydzielają się różne substancje, które niekoniecznie chcielibyśmy spożywać. Ja już zupełnie pomijam fakt, że dosyć często na przykład stosujemy cynę ołowiową, no a spożycie ołowiu z pewnością nie jest czymś, co byśmy zalecali. No więc mamy dedykowane urządzenie wyłącznie do tych naszych celów związanych z naszym hobby, jakim jest elektronika. No tutaj wspomniałem już też przy okazji o kontroli temperatury i ta kontrola temperatury rzeczywiście będzie nam potrzebna. Oczywiście to, co tutaj mamy na tym panelu sterowania tym naszym piekarnikiem, jest absolutnie niewystarczające, dlatego potrzebujemy jeszcze drugi element, mianowicie jakiś miernik uniwersalny, który ma zdolność do pomiaru temperatury. I to nie musi być znowu jakiś super wyrafinowany, precyzyjny miernik. Ja akurat używam takiego, ponieważ mój taki stary miernik za 30 zł się zepsuł, a konkretnie ja go zepsułem. No i praktycznie większość chyba mierników dostępnych na rynku ma możliwość pomiaru temperatury, w dodatku pomiaru temperatury przy pomocy zewnętrznej termopary, tak jak tutaj widzicie. Jeżeli nie, to oczywiście za parę złotych taką termoparę możecie kupić i ona jest w zupełności wystarczająca. Jak widzicie, ta termopara już jest w odpowiednim oplocie, wytrzymującym wysokie temperatury. Ta moja umożliwia mierzenie temperatur do 700 stopni, co jest absolutnie nie tylko wystarczające, ale nawet przekraczające nasze potrzeby. No i tak jak widzicie na tym filmiku, przed użyciem tego piecyka ja sobie najpierw montuję w środku tą termoparę i tak wiem, tutaj zaraz pewnie będzie mnóstwo komentarzy mówiących, że ten pomiar temperatury jest nieprecyzyjny, że temperatura w tym piekarniku będzie niejednorodna i tak dalej, i tak dalej. I to wszystko oczywiście jest prawdą. Problem tylko polega na tym, że te niejednorodności nie mają kompletnie żadnego znaczenia dla procesu lutowania, przynajmniej na nasze hobbystyczne potrzeby. No dobrze, a więc mamy już piekarnik, mamy miernik z pomiarem temperatury i termoparą. Myślę, że cały ten sprzęt jesteśmy w stanie kupić za jakieś 100-150 zł. No a więc na razie działamy całkiem budżetowo. O ile do tej pory nie było z tym wszystkim żadnej filozofii, no to teraz zaczynają się małe schody, a mianowicie musimy dobrać pastę lutowniczą. Na rynku oczywiście tych past lutowniczych jest mnóstwo, ale to nie znaczy, że wszystkie są dla nas równie dobre. Ja tutaj od razu chciałem zrobić małe zastrzeżenie. W swojej karierze przetestowałem zaledwie kilka past, więc nie jestem w stanie się wypowiadać o innych. Nie wiem, być może te inne, których nie przetestowałem, są równie dobre, a być może nawet lepsze. Natomiast ja oczywiście Wam tylko przekazuję moje skromne doświadczenia, więc weźcie to pod uwagę. Ja konkretnie tych różnych past lutowniczych przerabiałem 5 czy 6 różnych typów i dopiero za szóstym razem trafiłem na pastę, która spełnia moje oczekiwania. Ale zanim przejdziemy do szczegółów, to kilka takich ogólnych informacji o tym, jak kupować pasty. Przede wszystkim kupując pasty nie kupujcie jej zbyt dużo. Naprawdę pasty lutowniczej zużywamy minimalnej ilości i później, jeżeli kupicie jej zbyt dużo, efekt będzie taki, że ona będzie na przykład w lodówce zalegać miesiącami, a być może nawet latami, tracąc swoje właściwości. Także nie dajcie się skusić na to, że czasami mamy na przykład, nie wiem, 50-100 gramów pasty za niewiele wyższą cenę niż na przykład 5 gramów, dlatego że owszem, zapłacicie niewiele więcej, tej pasty będziecie mieli dużo więcej, tylko że w życiu jej nie wykorzystacie. A więc kupujemy jak najmniejsze opakowania. Myślę, że opakowanie rzędu 20-35 gramów to jest aż nadto jak na nasze potrzeby, no chyba że ktoś lutuje naprawdę bardzo dużo, ale nawet wtedy lepiej jest co jakiś czas dokupywać nową, świeżą pastę, niż po prostu trzymać latami jakieś starocie. Pasty są sprzedawane w różnych pudełkach i tego typu forma pasty jest dla nas przydatna, jeżeli będziemy się posługiwać szablonami, czyli tak zwanymi stencilami, ponieważ szczególnie przy małych projektach używanie szablonów niekoniecznie ma sens, więc ta forma pasty w pudełkach nie do końca też jest dla nas odpowiednia. Więc ja Wam polecam zakup pasty, która jest w strzykawkach. Taka strzykawka jest jednocześnie dyspenserem pasty, a jeżeli będziecie chcieli używać stencila, to oczywiście ta forma aplikacji pasty w niczym Wam nie przeszkadza. No i tutaj, tak jak widzicie, te pasty w strzykawkach są dosłownie w takich znanych nam strzykawkach lekarskich. Oprócz samej strzykawki potrzebujemy jeszcze jakąś formę dyspensera. Czasami do tej pasty jest dodawana taka plastikowa końcówka, którą możemy ściąć pod różnym kątem, wtedy możemy zaaplikować więcej lub mniej pasty. Możemy też do tego po prostu podłączyć zwykłą, grubą igłę lekarską, przy czym oczywiście warto ją skrócić, tak mniej więcej, żeby ona miała długość 5 do 10 mm maksymalnie, bo w przeciwnym wypadku strasznie trudno nam się będzie taką pastę wyciskać. Natomiast niektórzy producenci już od razu taki mini dyspenserek dają. Dają zarówno te plastikowe końcówki, które możemy sobie przycinać, regulując w ten sposób sposób aplikacji pasty, jak też dodają właśnie taką końcówkę typu igła, która jest bardzo, bardzo przydatna. No ale mówiłem Wam, że dobór pasty nie jest taką prostą sprawą. A nie jest prostą sprawą, dlatego że te pasty znacznie różnią się składem. O ile jak sobie zobaczymy w powiększeniu, taka pasta ma generalnie prostą budowę. To są po prostu kulki cyny zawieszone w jakimś tam topniku. Nie znam dokładnie szczegółów produkcji ani samego procesu technologicznego, ale najwyraźniej, o ile prawdopodobnie stworzenie tych kulek cynowych nie jest jakąś wielką filozofią, to rodzaj tego topnika, w którym są one zawieszone, determinuje właściwości pasty. I ja na przykład kiedyś kupiłem taką pastę, która jest na bazie topnika RMA 223 i ona od samego początku nie była fajna. Mianowicie jak ją wyciskałem, to na początku mi wypływał topnik z minimalną ilością tych kulek cynowych, no i później ta reszta tej pasty się coraz bardziej zagęszczała, aż w końcu jej wyciśnięcie graniczyło z cudem. Nie wiem, czy to była kwestia akurat tego topnika, być może na przykład pasty innych producentów, którzy wykorzystują ten topnik, zachowują się inaczej. Natomiast moje doświadczenie z tą pastą było bardzo, bardzo złe. No jak widzicie, jeszcze większość mi jej została, ona właściwie nadaje się do utylizacji. Później kupiłem także kilka innych past na bazie różnych innych topników, różnych składów, także pasty, które zawierają jakieś topniki typu no Clean, ale też moje doświadczenia z nimi były raczej słabe, one się lepiej wyciskały, ale miały krótką trwałość. I tuż po zakupie te pasty zachowywały się świetnie, ale już po kilku miesiącach kompletnie traciły swoje właściwości, po prostu wysychały. No i to jest właśnie ten problem, o którym mówiłem. No jeżeli te pasty będziecie zużytkowywać bardzo, bardzo szybko i będziecie używać świeżych, to pewnie większość tych problemów unikniecie. Natomiast jako hobbyści my tych projektów nie robimy aż tak dużo, żeby nawet te 30 gramów pasty zużyć na przykład w ciągu miesiąca. W związku z tym dla nas lepsze są pasty, które można dłużej przechowywać. No i tu jest pewien problem, dlatego że właściwie wszyscy producenci deklarują dosyć krótkie okresy trwałości pasty. Tą trwałość możemy nieco przedłużyć, przechowując pastę lutowniczą w odpowiednich warunkach. Generalnie dobrze jest taką pastę przechowywać w lodówce, tylko uwaga, nie zamrażamy jej, tylko przechowujemy tam w temperaturze 4, 7, 10 stopni i to zdecydowanie nam przedłuża trwałość. No i oczywiście musimy ją przechowywać bardzo szczelnie zamkniętą. Chodzi o to, żeby z jednej strony nie wysychała, a z drugiej strony, żeby nie łapała wilgoci. Także te wszystkie pasty, na których się zawiodłem, wyrzucamy, niekoniecznie do kosza, dlatego że są to pasty ołowiowe. No i zostaje mi ta jedna pasta, którą obecnie używam, którą mogę Wam polecić. Od razu kolejne zastrzeżenie, to nie jest reklama, nie dostałem za to żadnych pieniędzy. Po prostu jest to pasta, która spełniła moje oczekiwania. Nazywa się ona Chip Quick, tak wygląda jej opakowanie. Ja kupiłem tą pastę tak dawno, że ta data zdążyła się zatrzeć i jest nieczytelna. No ale muszę przyznać, że było to ładnych kilka lat temu. No i tą pastę ostatnio wyciągnąłem z lodówki właśnie po to, żeby przeprowadzić testy, jak ona się zachowa po takim długim okresie czasu i ku mojemu wielkiemu zaskoczeniu ciągle działa bardzo dobrze. Tak jak widać, wyciska się bardzo łatwo, bez problemu można ją aplikować. Wydaje mi się, że trochę zmniejszyła się jej lepkość, co może być problemem, ale poza tym jest ciągle pastą zdatną do użycia. No i tu oczywiście można sobie zadać pytanie, w jaki sposób sprawdzić, czy pasta nadaje się do użycia, czy też nie po takim długim okresie przechowywania. No oczywiście pierwszy prosty test to jest próba jej wyciśnięcia ze strzykawki. No jeżeli idzie to nam bardzo opornie, no to nawet jeżeli jesteśmy w stanie jej użyć, to pewnie nieźle się przy tym zmęczymy. No ale oczywiście żarty na bok, jak zrobić taki test nieco lepszy. Wystarczy sobie wycisnąć kawałek tej pasty, a następnie spróbować ją podgrzać lutownicą. Jeżeli pasta jest ok, to w tym momencie ona bardzo szybko powinna nam się stopić, tworząc taką ładną, jedną srebrzystą kulkę. Natomiast jeżeli ta pasta zaczyna pryskać na boki, pojawia się mnóstwo takich małych kuleczek, no to znaczy, że jej jednorodność jest tutaj mocno zaburzona i ona się do lutowania już specjalnie nie nadaje, dlatego że po pierwsze będzie kiepsko lutować, a po drugie właśnie te odpryski tych małych kuleczek metalu mogą później powodować różne zwarcia i będą piekielnie trudne do wyczyszczenia. Więc taka pasta, czy ona jest nowa, czy stara, która właśnie robi nam tutaj odpryski, nie tworzy takiej jednorodnej, ładnej kulki cynowej, nadaje się od razu do kosza. Także jak widzicie, ta moja pasta ciągle zachowuje się tutaj całkiem przyzwoicie. Poza tym to, co jest miłe, ten producent właśnie dodał mi nie tylko strzykawkę, która jest w takiej formie rozbieralnej, co powoduje, że zajmuje ona na przykład w lodówce zdecydowanie mniej miejsca, ale też mam właśnie taki dyspenserek w postaci gotowej igły. I co ciekawe, mimo że ja tej igły nie czyszczę, ta cyna w niej zostaje, to ona w niej nie zasycha i później po jakimś czasie, jak próbuję znowu zaaplikować tą pastę, to nie ma najmniejszego problemu. Także moim zdaniem jest to bardzo, bardzo dobry produkt. No i tutaj przy okazji, ja już też o tym wspominałem, że używam past cynowo-ołowiowych. Oczywiście macie też do dyspozycji pasty cynowo-srebrowe. Dlaczego ja używam tych ołowiowych? No one przede wszystkim mają niższą temperaturę topnienia. Jak widzicie, ta pasta, którą używam, ma temperaturę topnienia 183 stopnie Celsjusza, natomiast pasty cynowo-srebrowe mają temperatury topnienia wyższe. I to szczególnie dla hobbystów, szczególnie hobbystów, którzy używają takich chałupniczych metod, jakie Wam pokazuję, ma wbrew pozorom duże znaczenie. Ja oczywiście tutaj nie chcę nawet nawiązywać do dyskusji na temat trwałości takich stopów lutowniczych, czy trwałości elektroniki, która jest lutowana przy pomocy past cynowo-srebrowych. To jest zupełnie inna historia. Natomiast dzięki temu, że ta pasta, którą używam, ma niższą temperaturę topnienia, daje mi to dodatkowy margines błędu. Jak wiemy, elementy elektroniczne są bardzo wrażliwe na temperaturę, na potencjalne przegrzanie, w związku z tym nie chcielibyśmy ich przegrzewać. No i teraz, jeżeli ja wykorzystuję temperaturę do lutowania rzędu 180 kilku, 200 stopni Celsjusza, to jestem bardzo daleko od tego obszaru krytycznego, w którym dany element może ulegać uszkodzeniu. No i oczywiście przy okazji z tego wynika jeszcze jedna zaleta, mianowicie mniejsza konieczna moc tego mojego piekarnika. Dlatego, że oczywiście moc i czas potrzebny do dojścia do temperatury jakichś 180-200 stopni jest zdecydowanie krótszy niż czas, który jest potrzebny do dojścia do temperatury na przykład 240-260 stopni, prawda? W związku z tym te pasty cynowo-ołowiowe dla nas hobbystów mają właściwie chyba same zalety. Oczywiście potencjalną wadą jest to, że zawierają one ołów, a więc pierwiastek toksyczny, no ale jeżeli tej pasty nie planujemy jeść, nacierać się nią, no to oczywiście nie powinno to stanowić najmniejszych problemów. Oczywiście pracując taką pastą być może warto rozważyć założenie rękawiczek, a na pewno za każdym razem powinniśmy bardzo dokładnie po kontakcie z tą pastą myć ręce. No okej, to pastę mamy załatwioną, wybraną, to przejdźmy do ciągu dalszego, czyli lutowania. Tu, jak już Wam wcześniej sygnalizowałem, mamy dwie możliwe opcje. Pierwsza opcja to jest ręczne nakładanie pasty na płytkę PCB. Druga opcja to jest używanie szablonu. A więc zacznijmy od tego, co jest dla nas pewnie najbardziej dostępne, czyli ręcznej aplikacji pasty. Pierwsza i najważniejsza rzecz, o której musimy pamiętać, to to, że ile byśmy tej pasty nie nałożyli, to zawsze będzie za dużo. Uwierzcie mi, zrobicie malutką kropeczkę, będzie Wam się wydawało, że tej pasty jest zbyt mało i będziecie mieli naturalną tendencję do tego, żeby jej nakładać więcej. To duży błąd. Naprawdę lutowanie przy pomocy pasty jest mega wydajne. Jeżeli tej pasty nałożycie zbyt dużo, to oczywiście najczęściej tragedii też nie będzie, natomiast w przypadku elementów o gęstszym rastrze, na przykład elementów o budowach TQFP lub QFN, będzie duże ryzyko powstania mostków cynowych. To oczywiście też nie jest tragedia, możemy to później naprawić, no ale po co sobie robić dodatkowy problem. Żeby Wam pokazać, w jaki sposób nakładać ręcznie pastę, wziąłem sobie taką moją starą płytkę z projektu, który nie do końca wyszedł.
I ona jest na straty przeznaczona. No i na tej płytce nałożę sobie kilka elementów SMD, ale zanim to zrobię, oczywiście muszę zaaplikować pastę. Jak widzicie, biorę sobie strzykawkę zakończoną igłą i teraz jak widzicie, na każde takie pole lutownicze nakładam sobie małą kropelkę pasty. W przypadku układów scalonych do montażu SMD, na przykład w obudowach TQFP, jadę sobie po prostu robiąc taką jedną ciągłą kreskę. I tutaj absolutnie nie musicie się przejmować tym, że ta kreska pozornie nam robi zwarcie. Później jak to wszystko się stopi, to ta cyna zostanie wciągnięta dokładnie na pady, więc żadnych zwarć być nie powinno. Ja może ten proces nie jestem w stanie Wam tutaj zbyt dokładnie pokazać, dlatego że nie mam statywu, a jednocześnie posiadając tylko parę rąk, nie jestem w stanie jednocześnie trzymać kamery, dyspensera, płytki, pensety i tak dalej, ale generalnie wydaje mi się, że łapiecie ideę, prawda? No dobrze, to jak nałożyliśmy pastę, co jest taką czynnością w przypadku większych projektów dosyć uciążliwą, dlatego że nałożenie pasty na te wszystkie pola lutownicze naprawdę potrafi nam zająć sporo czasu, no to teraz przyszła pora na drugi element, który jest jeszcze bardziej czasochłonny, a więc nałożenie elementów SMD. No i tutaj naprawdę musimy się uzbroić w cierpliwość, dlatego że w przypadku większych projektów to nakładanie elementów SMD może potrwać nawet parę godzin i to nie jest żart. Czyli mówiąc krótko, działamy w tym momencie jako tak zwana maszyna pick and place, czyli automat, który nakłada komponenty SMD. To nakładanie elementów SMD nie musi być na szczęście jakoś mega precyzyjne, dlatego że później jak włożymy to do piecyka i ta nasza pasta lutownicza się stopi, to napięcie powierzchniowe cyny spowoduje korektę położenia tych elementów i one w większości się poukładają tak jak należy. Także oczywiście nie przeginamy, ale nie musimy tutaj jakoś szczególnie zwracać uwagę na to, żeby one na przykład były jakoś super precyzyjnie ułożone. Czyli kładziemy sobie taki komponent SMD na tej naszej paście cynowej, następnie lekko go dociskamy. Dzięki temu on się przy okazji przyklei i nie będzie nam się przesuwał. No i to tyle i w ten sposób nakładamy kolejne elementy. Tak jak widzicie, ja tutaj akurat sobie nałożyłem rezystory w obudowie 0805, a więc nie największej i nie najmniejszej. Myślę, że ten rozmiar 0805 to jest taki rozsądny kompromis dla hobbysty, aczkolwiek jeżeli chcecie, to myślę, że 0603 nie ma żadnego problemu, żeby sobie ręcznie nakładać, aczkolwiek w tym momencie bardzo istotna jest kontrola oddechu, dlatego że taki element o wielkości 0603 naprawdę można wciągnąć, a na pewno można go zdmuchnąć z płytki bardzo, bardzo łatwo. Do tej pory to wszystko jest naprawdę bardzo proste i w zasięgu przeciętnego hobbysty. Nie ma tutaj żadnego rocket science. No dobrze, nałożyłem sobie te elementy, nałożyłem sobie cynę na te pady dla obudowy TQFP. Ja tutaj, pozwolicie, nie będę żadnego scalaka poświęcał, bo tak jak Wam powiedziałem, ta płytka jest raczej na zmarnowanie. No i teraz musimy rozpocząć proces lutowania. No więc co robię? Ja sobie wstępnie przygotowuję ten mój piekarniczek na jakąś temperaturę rzędu 70-80 stopni. Jak dojdzie do tej temperatury, to tą płytkę umieszczam w tym piekarniku na jakieś 10, 15, czasami 30 minut. Po co to robię? Robię to po to, żeby pozbyć się wilgoci zarówno z cyny, jak i przede wszystkim z komponentów SMD. Normalnie, szczególnie układy scalone SMD są wysyłane w hermetycznie zapakowanych opakowaniach, dodatkowo z takimi tutaj wkładkami, które odpowiadają za kontrolę wilgotności, a jest to związane z tym, że w powietrzu po prostu znajduje się woda w postaci pary wodnej. No jeżeli ona się dostanie do takiej obudowy, no to później przy zwiększaniu temperatury oczywiście powiększa swoją objętość, no i jeżeli nie jest w stanie zbyt szybko uciec z tej obudowy, to może to doprowadzić do uszkodzenia komponentu. Natomiast taki element, jeżeli przez dłuższy czas był w otwartym opakowaniu, to nie ma najmniejszego problemu. Jedyne, co musimy zrobić, to go ponownie wysuszyć. No i właśnie tutaj ten powiedzmy kilkudziesięciominutowy okres przebywania w temperaturze rzędu 70 stopni z pewnością mu nie zaszkodzi. Natomiast jeżeli tam były jakieś resztki pary wodnej, wody, to one w tym czasie zdążą ten element opuścić. To, o czym Wam jeszcze nie powiedziałem, to to, że do każdej pasty lutowniczej możecie sobie ściągnąć dokumentację, taką notę techniczną, w której będziecie też mieli profil lutowania tej pasty. Profil lutowania dla pasty, którą kupicie, warto sobie ściągnąć. On zawsze mniej więcej wygląda dosyć podobnie, mianowicie mamy tą wstępną taką fazę, w której następuje wzrost temperatury. Ten wzrost w zależności od typu pasty jest w granicach mniej więcej od pół do 1,5 stopnia Celsjusza na sekundę. Stąd też, tak jak Wam mówiłem, ten nasz piecyk musi mieć odpowiednią moc, żeby ta temperatura w nim dosyć szybko wzrastała. Jeżeli będzie wzrastać nieco wolniej, to oczywiście też jakiejś wielkiej tragedii nie ma. W momencie wzrostu temperatury w tej paście zaczynają zachodzić zmiany. Przede wszystkim to, co tutaj widzicie, ona zaczyna się tutaj tak troszeczkę rozpływać po tych padach. W pewnej temperaturze następuje aktywacja zawartego w paście topnika, co później sprzyja właśnie łączeniu tych elementów. I w kolejnej fazie mamy już fazę lutowania, w której następuje topienie się tych kulek cynowych i tworzenie spoiny. Tutaj musimy zwrócić uwagę na to, żeby w tej temperaturze powyżej 180 stopni Celsjusza nie trzymać tych elementów zbyt długo z dwóch powodów. No po pierwsze, oczywiście wyższa temperatura nie służy elektronice, no ale drugi powód to taki, że powyżej tych 180 stopni zaczyna dochodzić do aktywacji topnika i on też stopniowo odparowywuje. Jeżeli tą fazę przedłużymy, to może dojść do sytuacji, w której tego topnika zaczyna nam brakować, co później wpływa na jakość spoiny. No i oczywiście w tej temperaturze rzędu 200, 220, 230 stopni dochodzi już do topienia. W tej fazie powinniśmy tą płytkę trzymać maksymalnie kilkadziesiąt sekund. To zresztą wyraźnie widzimy, ta spoina zaczyna się robić błyszcząca. Kiedy już widzimy, że ta spoina nam się wytworzyła na naszych elementach, nie widzimy już tych szarych elementów pasty, widzimy przy okazji, że te elementy rzeczywiście same się spozycjonowały, no to w tym momencie możemy zakończyć proces lutowania. W jaki sposób to zrobić? No wyłączamy piecyk. Ja też uchylam delikatnie drzwiczki, co powoduje bardzo szybką utratę ciepła i obniżenie temperatury. No i to wszystko. Ta płytka jeszcze jest oczywiście bardzo gorąca, w związku z tym ja sobie jeszcze ją później pozostawiam na jakieś pół godziny w tym piecyku z uchylonymi drzwiami, żeby stopniowo, spokojnie sobie ostygła. Dzięki temu też unikam oczywiście naprężeń termicznych. No i to wszystko. Także jak widzicie, cały proces lutowania trwa dosłownie parę minut i moim zdaniem jest bardzo satysfakcjonujący i przyjemny. No i teraz jak już sobie Tą płytkę polutowaliśmy, no to oczywiście kolejna bardzo ważna faza, to znaczy inspekcja. W przypadku ręcznego nakładania pasty niestety dużym problemem jest niejednorodność ilości pasty. Czasami nałożymy więcej, czasami nałożymy mniej. Oczywiście jak później mamy pewne doświadczenie, to to nakładanie idzie nam o wiele sprawniej i nakładamy tą pastę o wiele bardziej równomiernie. Tak jak Wam powiedziałem, szczególnie na samym początku mamy tendencję do tego, żeby nakładać tej pasty zbyt dużo. No i efekt tego jest troszeczkę taki, jak tutaj widzicie, tak? Zobaczcie na tych moich polach TQFP. Ja sobie tutaj nałożyłem w postaci takiej jednej linii tą moją pastę lutowniczą. No jak widzicie, najwyraźniej nałożyłem jej zbyt dużo, dlatego że potworzyły się takie mostki cynowe. Gdyby tutaj na to był nałożony układ w obudowie TQFP, to prawdopodobnie niektóre jego piny właśnie byłyby zwarte. Dlatego warto po takim lutowaniu w piecyku wziąć sobie szkło powiększające, jakąś lupkę, no i dokładnie przyjrzeć się tym naszym spoinom, czy wszędzie powstały właściwe spoiny, czy gdzieś nie powstały mostki cynowe, być może potrzebny nam będzie miernik z możliwością detekcji właśnie zwarć. Jeżeli nawet Wam się potworzyły takie mostki cynowe, to tutaj też nie ma wielkiego problemu, bierzemy sobie po prostu lutownicę, no i w ciągu kilku minut dokonujemy odpowiedniej korekcji. Ich usunięcie nie stanowi najmniejszego problemu. Moja prosta metoda na to jest taka, że biorę sobie po prostu w miarę czysty grot lutownicy. Tak jak Wam powiedziałem, ja akurat używam transformatorówki, więc ona wydawałaby się być zupełnie niedostosowana wielkością do tych elementów SMD. Nakładam sobie na to miejsce, gdzie mam mostek cynowy, jakiś topnik, a następnie przykładam grot lutownicy. On zassie trochę cyny, natomiast niezależnie od tego ten topnik spowoduje, że na skutek napięcia powierzchniowego ta cyna wróci na pola lutownicze, no i w efekcie taki mostek cynowy zostanie przerwany. Także naprawa tego typu mostków cynowych jest naprawdę banalnie prosta. Natomiast jak sobie popatrzymy na te pozostałe elementy, te rezystory SMD, które przylutowałem, to widzicie, że one przylutowały mi się tutaj bardzo ładnie. Tak jak Wam już mówiłem, nałożyłem tutaj troszeczkę za dużo pasty cynowej. Można było jej użyć zdecydowanie mniej, ale mimo tego, jak widać, te rezystory są ładnie przylutowane. No więc tak z grubsza wygląda właśnie nakładanie manualne i później lutowanie po takim manualnym nałożeniu pasty cynowej. A więc jak widzicie, lutowanie elementów SMD z użyciem metody, którą Wam przed chwilą pokazałem, z użyciem tego piecyka, nie jest w żaden sposób trudne, nie wymaga jakichś wielkich nakładów inwestycyjnych i naprawdę jest w zasięgu każdego hobbysty. A jednocześnie efekty takiego lutowania są zdecydowanie lepsze niż efekty lutowania ręcznego oraz nie muszę dodawać, że tego typu sposób lutowania jest po prostu zdecydowanie szybszy i moim zdaniem wygodniejszy. No ale to nie wszystko. Ktoś mógłby powiedzieć, że oczywiście pokazałem Wam tutaj tylko przylutowanych kilka elementów, a co w przypadku bardziej skomplikowanych projektów? Odpowiedź na to pytanie znajdziecie w kolejnym odcinku, w którym pokażę Wam, w jaki sposób lutować zdecydowanie bardziej skomplikowane projekty oraz w jaki sposób usprawnić sobie ten proces jeszcze bardziej. Także już teraz zapraszam Was do oglądania kolejnego odcinka. Nie zapominajcie oczywiście o komentarzach. Jeżeli macie jakieś pomysły, możliwości ulepszeń, czy w jakiś inny sposób to robicie, to koniecznie podzielcie się z innymi poprzez zostawienie komentarza. No i oczywiście nie zapomnijcie zalajkować filmu i zasubskrybować kanał.